Warsaw Genomics powstało w dwa tysiące piętnastym roku i naszym takim nadrzędnym celem było wprowadzenie diagnostyki genetycznej pod strzechy. I dlaczego w ogóle wpadliśmy na taki pomysł? Dlatego, że szczególnie wtedy, w tamtych czasach właściwie tej genetyki w Polsce nie było, ale druga rzecz, na której nam zależało, to było to, żeby jednoznacznie związać medycynę z genetyką, bo głęboko wierzymy, że nie ma współczesnej opieki nad pacjentem, czyli całego procesu profilaktyki, prewencji, diagnostyki i leczenia bez poznania zapisu genetycznego pojedynczej osoby. Codziennie pracujemy nad tym, żeby udoskonalać wszystkie narzędzia, którymi się posługujemy, a my to jest trzydziestoosobowa grupa biologów, diagnostów laboratoryjnych, bioinformatyków, lekarzy i oczywiście całej rzeszy osób, które mają z państwem, z pacjentami codzienny, bezpośredni kontakt. Prowadzimy laboratorium w Warszawie, mamy biura działające w Warszawie i w Białymstoku, gdzie też codziennie Państwo mogą mieć z nami kontakt. Naszym celem i takim oczkiem w głowie jest również rozbudowa naszej poradni, w której nie tylko diagnozujemy wyniki wydawanych przez nas badań, ale zapewniamy również kontakt z licznymi specjalistami dowolnej specjalności, na której w danym momencie może Państwu zależeć.